Czy zastanawiałeś się kiedyś, co by było, gdybyś mógł zamienić się z kimś życiem na jeden dzień? Każdy z nas ma swoją rutynę i przyzwyczajenia, dlatego postanowiłyśmy sprawdzić, co by się stało, gdybyśmy się nim zamieniły. Nagrywamy to pod uczelnią, obie z jakąś dziwną fobią społeczną.
Jeden przymiotnik, który uważasz, że najbardziej, najlepiej by opisał twój dzień.
To zależy, czy wolny.
Taki zwykły dzień, który tutaj w odcinku przedstawiamy.
Wojna z rutyną. Próbuję od niej uciekać na każdy możliwy sposób, bo pomimo, że jakby...
Przymiotnik.
No, ale nie mam pomysłu na przymiotnik, kurczę.
Bo jaki wojenny?
Wojenny. Wydaje mi się, że no przy takim trybie dnia, gdzie jesteśmy na przykład od rana do popołudnia czy do wieczora na uczelni, gdzie cały czas się dzieje to samo, to jest bardzo duża próba ucieczki przed rutyną w moim przypadku, bo tak jak mówiłam, nie lubię strasznie takich schematów. Jak w momencie, w którym już wpadam na jakiś konkretny tor i muszę się go trzymać, to zaczynam być przerażona i próbuję przed nim bardzo uciekać.
A ja myślę, że określiłabym to jako powolny, chciałam powiedzieć nostalgiczny, ale melancholijny. Przynajmniej na ten moment moje dni nie są jakieś ekscytujące, czego nie jestem jakoś bardzo zadowolona.
Ale spędzenie dnia jako ty sprawiło, że robiłam coś innego niż zazwyczaj i wydaje mi się, że przez to ja na przykład nie odczuwałam tej melancholii. No bo kurde, wychodzisz sobie rano na spacer, idziesz na przykład do piekarni, co już jest jakąś ucieczką od tego, że siedzisz zamknięta w czterech ścianach, jesz śniadanie i później tylko, wiesz, wychodzisz, kiedy musisz.
No tak. Tak, ale to zobaczycie już potem.
Dzień dobry, mamy godzinę 11. Zaczynamy dzień w stylu Zuzi.
Dzień dobry, moi drodzy. Mamy czwartek, godzinę gdzieś koło 11:30, coś koło 12:00. Tak jak Dominika mi napisała, wstaje późno, ale mało śpi, czyli w sumie robi dokładnie to samo co ja. Ona z rana wychodzi na spacer. Nie mam jak wyjść z pieskiem na spacer, bo mam kota. A mój kot raczej nie byłby zachwycony, gdybym z nim wyszła na spacer. Dlatego pójdę sama i pójdę do piekarni po jakieś śniadanko. Jak już wszyscy wiemy, Dominika w ciągu dnia wypija bardzo dużo energetyków, czego ja za to nie będę dzisiaj robić, bo na tym kanale propagujemy tylko dobre wartości. Żart, po prostu wolę kawę i będę pić kawę. Teraz idziemy na spacer.
Aktualnie jestem na spacerze. Pojechałam na Politechnikę z tego powodu, żeby się tutaj przejść po polach mokotowskich.
Chciałam Was zabrać na samą górę, ale niestety moje miejsce bezczelnie zostało zajęte, dlatego musimy się zadowolić tą ławką tutaj. Są takie minimalne różnice, które sprawiają, że ja nie byłabym w stanie tak funkcjonować. Na przykład to, że Dominika je w zupełnie innych porach niż ja. Po pierwsze, no mój tryb dnia i jedzenia nie jest zbyt regularny i nie mam tam żadnych schematów i systemów. Z drugiej strony jakby nie wyobrażam <laughs> sobie jeść posiłków o wcześniejszych godzinach, załóżmy. Czyli, że na przykład wstaję i od razu jem śniadanie, czy coś w tym stylu, bo ja zazwyczaj albo w ogóle nie jadam śniadań, albo jadam śniadanie bardzo późno. Gdybyś miała wybrać jedno danie, które będziesz jadła do końca życia, co by to było?
Wydaje mi się, że Wybrałabym pancake'i z truskawkami, granatem i mascarpone.
Czyli na słodko lecimy.
Tak. A ty?
Okej.
I tu?
Ja pizza.
A jaka pizza?
<laughs> Oj, dużo do wyboru,
Ale nie z ananasem. <gasps> O Boże.
ale nie tylko, okej, nie tylko. Może być po prostu jakaś, nie wiem, z serem bawola taka, o, co jest taka... Boże, jak się nazywa ten ser?
Ja znam Goudę.
Z buratą!
Burrata?
Jezu, najlepsza pizza.
A wiesz, że myślałam, że burrata to burak, sałatka burak z mozzarellą, a to się okazało, że to jest ser.
Nie, to ser burrata, no. Wróciłam właśnie do domu i zaraz zaplanujemy sobie, co będę jadła, bo Dominika mówiła, że ona głównie jada jakieś makarony, albo z kurczakiem, albo jakieś z krewetką. Ja nie jem ani kurczaka, ani krewetek, <laughs> więc trzeba będzie wymyślić coś na zastępstwo, ale to już zobaczymy zaraz. Znalazłam jakieś tofu klasyczne w lodówce i mam makaron truflowy, więc chyba zaraz to połączymy i coś z tego zrobimy i zobaczymy, co wyjdzie. Mamy gotowe jedzenie, więc teraz idę jeść i okazało się, że dzisiaj jeszcze będę wychodzić na kolejny spacer, więc nie dosyć, że będzie bieganie wieczorem, to jeszcze teraz idziemy na spacer. To jest dawka aktywności fizycznej, której się dzisiaj nie spodziewałam.
Zuza bardzo lubi jeść carbonarę. <clears throat> Zrobimy coś a la carbonara z blanszowanym szpinakiem, roszponką, pomidorami i kiszonym ogórkiem. Makaron już mam ugotowany, więc teraz zabieram się za wszystko pozostałe. Robimy sosik a la śmietanowy i potem dodajemy wszystko to. Dobra, robimy taste check. Coś tam wyszło.
Ja właśnie wyszłam z domu spotkać się z Jul. Idziemy na jakiś spacer i coś porobimy. I tym samym spełniamy kolejną rzecz z naszej listy, czyli spotkanie się ze znajomymi. W moim przypadku z moją dziewczyną. Idziemy.
Gdybyś miała wybrać jedną pasję, którą miałabyś wykonywać i uprawiać do końca życia, co by to było?
Trudne jest to pytanie. Bardzo trudne.
Ale ja spodziewam się twojej odpowiedzi.
Dobra, to na 3-4 powiedzmy. 3, 4, śpiewanie.
4. Muzyka.
No, w sumie tak.
No.
Ale no tak.
Ale tu możesz szeroko w muzyce, wiesz, nie?
Myślałam, że muszę aż tak skonkretyzować, bo generalnie no to raczej na pewno byłoby to śpiewanie, ale tak samo lubię pisać, tak samo lubię sobie coś pograć, posłuchać, ale myślę, że no bez śpiewania bym zginęła.
Nie.
Niczym rekin pływający. <laughs> To wytnę. Przestanie pływać, to umrze, tak?
A no tak, bo rekin faktycznie, czyli rekin, niczym rekin niepływający.
No tak. Jednak tego nie wytnę, będę was edukować. Tak.
Czyli niepływający.
Tak.
A ja myślę, że gdybym musiała, to modę. Albo by to było Projektowanie i tworzenie, bardziej w tą stronę bym szła niż stylizacja, bo mam dużo pomysłów. Tylko kwestia pewności siebie i jakieś jeszcze możliwości tutaj zostaje do rozwinięcia, więc myślę, że to, a tutaj też możesz w różnych kierunkach iść, nie?
Czyli obie w artystyczne byśmy poszły zdecydowanie.
Tak. No bo
To moja propozycja, ty będziesz organizować pokazy mody, a ja będę na nich śpiewać.
O.
Jak na finałach Top Model.
Dobrze. Będziesz śpiewać i zajmować się też tam akustyką i tak dalej.
Dobrze. A to akurat Jul bardziej, pozdrawiamy.
Dobra, to ją weźmiesz, no. No.
No. Witam Was w kąciku modowym, osoby, która nie zna się totalnie na modzie. My teraz ocenimy sobie outfity z Met Gali. Tegoroczny temat to było The Garden of Time. Pierwszą mamy Zendaya. Zendaya po prostu i tak, i tak zawsze top. I bardzo mi się podoba ta pierwsza stylizacja, bo miała dwie sukienki na sobie. Pierwsza była od Maisona Margiela i wydaje mi się, że wpasowała się idealnie w temat. Bardzo mi się podoba ta winorośl, czy cokolwiek to jest. To jest winorośl? Chyba tak. Jej druga kreacja to była czarna, długa, szeroka suknia z gorsetem. Mniej mi się podoba na pewno niż pierwsza. Jest to sukienka od Givenchy. Tamtą oceniam 9 na 10. To tą w takim razie oceniam 7 na 10. Wygląda to jak coś, co bym założyła w trakcie mojej gothic fazy na studniówkę.
Zuza podesłała mi, jak dba o swoje włosy kręcone, z czego ja też te włosy kręcone mam, ale nie dbam o nie aż tak bardzo jak ona, bo mam je o wiele dłuższe i one zupełnie inaczej się zachowują, ale spróbujemy. Pierwsze, co Zuza robi, to rozczesuje je i nakłada taką odżywkę przed myciem włosów, także też tak zrobimy. W czasie, gdy ona sobie będzie się tutaj wchłaniać, to my sobie zrobimy pielęgnację twarzy. Zuza ma bardzo podstawową pielęgnację, że bardzo dużo używa toniku, więc też tak zrobimy. Pożyczę od siostry, bo ja nie używam. Moja pielęgnacja zazwyczaj jest bardziej złożona. Najpierw oczyszczam, potem robię peeling, czasem maseczka, płatki pod oczy, kremy. Przez długi czas miałam też trądzik i byłam leczona na ten trądzik, więc nauczyłam się bardzo dbać o to, bo nie chcę, żeby mi wróciła. Dobra, teraz lecimy pod prysznic.
Dalej mamy Lanę Del Rey. Ma według mnie suknię, która idealnie się wpisuje w temat. Bardzo mi się podobają te gałęzie, które się tak ładnie przenikają aż do jej włosów. Podobają mi się te kolory takie pustynne tego. Ona ma na sobie suknię, która jest podobno z kolekcji z 2006 roku Alexandra McQueen. Ją oceniam 8,5 na 10. Kolejną osobą jest Nicole Kidman. Według mnie nie do końca się wpisuje w temat i nie do końca jakby rozumiem tą wizję. Na pewno podoba mi się ta dolna część tej sukienki. Dałabym jej takie 6 na 10.
Okej, głowa umyta. Zuza mi napisała, że ona po umyciu włosów używa takiego kremu do loków. Na mokre włosy ją sobie wprowadzę i potem sobie będą już schły. Nie będę też ich rozczesywać. Nie powinno się rozczesywać kręconych włosów po myciu. Uznajmy, że tak robię za każdym razem. Lecimy po długości włosa, nie nakładam tego tutaj, tylko tutaj. Tam sobie ją tak powgniatam i tak naprawdę jesteśmy done. Dobra, ogólnie wzięłam się za montaż. Może nie jest to dużo, ale zmontowałam taki felieton modowy, więc uwaga. Ogólnie mam wrażenie, że nie wyszło źle, nie jest to moja bajka, ale coś tam próbowałam robić, bo w GarageBandzie mi nie szło w ogóle.
Dobra, a jakbyś miała powiedzieć, jakie kryteria musi spełniać twoja pasja? W sumie już trochę odpowiedziałaś na to pytanie, że kierunek to jest artystyczny bardziej, ale jakie kryteria musiałaby spełniać twoja pasja, żebyś mogła ją realizować, niezależnie co by to było?
Muszę mieć pole do popisu, jeżeli chodzi o wyobraźnię. Jedyne słowa, które mi przychodzą do głowy, to taka wolność, kreatywność, przestrzeń, wolność tworzenia po prostu. To, co mi przychodzi do głowy, to to tworzę. Bez żadnych ograniczeń.
Czyli obie walczymy o to, żeby mieć taką wolność w naszej pracy kreatywnej, żeby nie było zupełnie żadnego ograniczenia.
Tak. Żeby nikt mi nic nie narzucał. Nie powiedział, ale nie, bo będzie się mało sprzedawać. Okej, ale mi się to podoba, ja będę to nosić, będą to nosić osoby na cały świat.
Widzicie? Dlatego tu jesteśmy i tworzymy dla was za darmo.
Tak. Takie samo pytanie do ciebie.
W sumie prawda, nie odpowiedziałam.
No.
Myślę, że akurat w tym się nie różnimy za bardzo, bo też potrzebuję tej wolności, możliwości otwartego tworzenia w różnych kategoriach, różnych dziedzinach. Po prostu, żebym mogła spełniać sama siebie i w każdym momencie, kiedy stwierdzę, że coś mi nie pasuje, to że będę mogła to sobie zmienić i zmodyfikować.
Możesz to zmienić.
A my dziękujemy wam bardzo i zapraszamy do dalszej części odcinka. Zbierałam się do tej części nagrania chyba z tydzień, ale czeka nas najgorszy moment, czyli bieganie. Wyszłam biegać. Bardzo nie chcę, ale zróbmy to. <laughs> Nienawidzę biegać.
Zuzia wspominała, że ogląda bardzo dużo YouTube'a, więc ja też się za to wzięłam. Uwielbiam Drew.
Właśnie wróciłam do domu, jestem mega zmęczona, ale zaraz sobie odpalimy Simsy, bo Dominika gra bardzo, bardzo dużo czasu Simsy. I ja sobie przypomnę, dlaczego kiedyś też nad tym spędzałam tak dużą część swojego życia. Czy wy widzicie, co tu się zaraz będzie działo? Jestem w ogóle ciekawa, jak Dominika przeżyła mój dzień i czy jej się podobało. Ja już chyba się zaszyję i do późnych godzin nocnych będę grać, więc nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia niebawem. Pa, pa!
Mamy 3:00 w nocy. Mówię cicho, bo już każdy śpi. Ja bardzo długo siedziałam na YouTubie, bo tak robi Zuzia, więc też sobie ponadrabiałam. Jest późno, jestem zmęczona i idę spać. Na tym kończymy dzień i jutro już wracam do życia domy. Buziaczki!